I witam Was bardzo serdecznie w grze Poldek Driver. Jest to już ostatni odcinek, a przynajmniej ostatni z takich, no po prostu wyścigów. Bo jeszcze planuję jeden. Dobra, będziemy się ścigać na psiej wólce i Poldkiem Lowrider. Także super. Jedziemy z tym koksem. Takie w miarę ciekawe zegary są. O! Panowie się postanowili zablokować. No to na razie. Ojej, ej, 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 coś kiepsko się mieszczę tym poldolotem. A dźwięk silnika jest przerażający. Chyba już zaczęli jechać. Bo słyszę, że mnie doganiają. Nie no, ten to już całkiem, całkiem jest niezły, jeżeli chodzi o przyspieszenie. Ojejku, ale trasa jest tutaj po prostu koszmarna. Nie da się tu nigdzie rozpędzić tym poldkiem. Koniec! Ależ to było emocjonujące. Okej. Jeszcze raz psia wólka. Ostateczny wyścig. Czy będę mistrzem Poldek Driver? Czy będę mistrzem Poldków? Whatever. Myślę, że tak będzie całkiem spoko. O! Kiosk. Można by było kupić, nie wiem, jakąś gazetę, motor czy coś.
Aha. Okej. Nie wiem, po co ja tutaj wjechałem, ale jak zwykle się zakręciłem. Dobra, może jeszcze się uda ich dogonić. Mam takiego szybkiego poldasa, że może się uda. O. O Jezu, jaka beznadziejna jest ta trasa, no. Wywalaj się stąd. Całą grę ścigam się z tymi samymi poldkami, to też jest ciekawe. Nie, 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 co jest, żeż się przyklejam do tekstur. O Jezu. Nie, dobra, myślę, że zrobimy restart. To już za bardzo się zaczynało robić wkurzające. No nie. I się zablokowałem, no nie. No Jezu. Myślę, że restart. Trochę to bez sensu, że tutaj stawili ten punkt kontrolny. No ale okej.
Rzeka Dzika. Nieźle ścigam się nad rzeką Dziką. Czy przy rzece Dzikiej. O Jezu. W tej trasie ewidentnie chodzi bardziej o to, żeby jechać powoli i starać się nie rozbijać. Już tam o jakieś wyścigi chodziło, miałoby chodzić przynajmniej. O! Co my tu mamy? No dobra. Może jeszcze kogoś po drodze spotkamy. Albo jeszcze raz tego samego Poldka zablokowanego, bo widzę, że jeszcze co najmniej jeden gdzieś utknął. Nawet już widzę gdzie. Ja troszeczkę źle pojechałem, ale łatwo można nawrócić. Może bym mu pomógł. A już dobra, może następnym razem. O, wyjechał. Dobra, tutaj to się nie będę z nim ścigał teraz. Też nie idzie jakoś super. Nie wiem, co to za dźwięk, skąd oni to wzięli, ale brzmi przerażająco. Na niebiesko podświetlone zegary ma. Dawaj, dawaj, dawaj.
Chyba znowu źle pojechałem, tak coś mi się wydaje. Dobrze, że przynajmniej mam trochę zapasu. To sobie mogę pozwolić na takie błędy. Ojku. Chyba to któryś z tych poldków też utknął. Znowu. No dobra, widzę, że już ruszył. Mam tylko ze dwa punkty kontrolne. Ma on do mnie dwa punkty kontrolne straty bardziej, o może w ten sposób. Koniec! Hurra! Udało się! Wygraliśmy to. I koniec. Gra skończona. Klos. No cóż, myślę, że jeszcze będzie z jeden odcinek z Poldka. Zrobimy sobie porównanie, jeżeli chodzi o prędkość maksymalną, może przyspieszenie jeszcze zobaczę, ale porównanie prędkości maksymalnej na jakiejś trasie, nie wiem, taką, co można się rozpędzić trochę. Ale jako, powiedzmy, nazwijmy to fabuła, no to już skończyliśmy Poldka. No nic. To dzięki wielkie za uwagę, mam nadzieję, że Wam się podobało i do usłyszenia przy kolejnym odcinku.